Tego, o czym pan Grzegorz Braun, Witold Zdunowski, chciałem się przedstawić, o czym pan Grzegorz Braun powiedział i do czego pan nawiązał, ponieważ interesuje się bardzo <clears throat> sprawami demografii, a czy nie tylko polityki w ogóle. Mogę powiedzieć, że śledzę również portal internetowy izraelski, państwowy, gdzie są dane demograficzne publikowane i aktualna dzietność Żydówki w Izraelu, i to nie chodzi o Żydów ortodoksyjnych, tylko to jest średnia statystyczna dla przeciętnej obywatelki żydowskiej w Izraelu, wynosi 3,0. 3,0 dziecka na kobietę. I ten wskaźnik bardzo się zmniejszył w ciągu ostatniej dekady, skoczył ze współczynnika 2,2 na 3,0, więc to jest dowód na to, jak gigantyczne, jak szalone znaczenie w dzisiejszym świecie realnym to jest główne narzędzie polityczne. Uważam, że to jest obok handlu i pieniędzy, jest to główne narzędzie wojny dzisiaj w skali światowej, jest to demografia. Cała cywilizacja białego człowieka wymiera, od Stanów Zjednoczonych aż do Rosji. Wszystkie te państwa narodowe są w stanie zapaści demograficznej, może z wyjątkiem Irlandii, gdzie Kościół katolicki jest najsilniejszy, i z wyjątkiem Szwajcarii, gdzie socjalistów jest jak na lekarstwo po prostu, bo tamte współczynniki oscylują w granicach zwykłej zastępowalności, czyli 2,0, 2,1. Natomiast, żeby było ciekawiej, wśród Żydów imigrujących ze Stanów Zjednoczonych, tych wielkich demokratów, którzy mają na twarzy hasła demokratyczne w Stanach Zjednoczonych i tam są wielkimi liberałami, i osiedlają się te rodziny żydowskie, imigranckie z USA na zachodnim brzegu Jordanu, czyli po prostu są to koloniści, tam wskaźnik dzietności wśród młodych małżeństw żydowskich wynosi, uwaga, 6,7 dziecka na statystyczną Żydówkę w tej kategorii społecznej. Natomiast wśród Palestyńczyków, oczywiście wszyscy wiedzą dokładnie, że to, o czym pan Grzegorz Braun mówi, jest to narzędzie walki politycznej. Wśród Palestyńczyków <clears throat> wskaźnik demograficzny w ostatnim dziesięcioleciu spada. On jest cały czas wyższy niż wśród Żydówek i wynosi 3,5 dziecka, ale ta różnica jest coraz mniejsza. I to, co pan powiedział, profesor Jerzy Nowak, oczywiście problemem zupełnie innym jest to po prostu, że to jest małe terytorium, na którym mieszka w tej chwili już 7 milionów ludzi, 5,5 miliona Żydów i 1,5 miliona Palestyńczyków. Ja mówię tylko o państwie Izrael, bez terenów okupowanych, bo to dodatkowo jeszcze jest 2,5 miliona w strefie Gazy i 1,5 miliona, znaczy w strefie na zachodnim brzegu i 1,5 miliona w strefie Gazy. To jest dodatkowo 4 miliony jeszcze na terytorium Izraela, który ma i okupowany, który ma 28 tysięcy kilometrów kwadratowych łącznie, to jest mniej więcej jak województwo mazowieckie. Mieszka w tej chwili 11 milionów ludzi, oczywiście skonfliktowanych ze sobą. Także Żydzi osiągają gigantyczny sukces na płaszczyźnie demograficznej i to oczywiście pokazuje, jak my jesteśmy daleko po prostu w tej walce, bo Polacy wymierają w strasznym tempie i Nasza perspektywa demograficzna to jest perspektywa na 40 lat istnienia Polski po prostu, bo nas nie będzie za 40 lat w ogóle. Znaczy będzie populacja 10, 15, znaczy 15 milionów starych ludzi, którzy nie będą mieli żadnej możliwości naturalnej, żeby się po prostu odtworzyć. I to tylko tyle. Dziękuję.
Jarosław Marek Rymkiewicz powiedział niedawno, że Polacy nie mówią normalnym językiem, tylko mówią telewizorem. A telewizora polskiego, sprawnego, zawodowo dobrego nie ma. Bo mimo że jest telewizja Trwam i telewizja Republika, to poziom profesjonalny obu tych stacji jest słaby. Pozbywają się wybitnych jednostek, wybitnych osobowości, choćby profesor Nowak czy Wolniewicz nagle wyparowali z telewizji Trwam. W telewizji Republika, no to jest po prostu tak jak pierwsze samochody, one były podobne do karet. I w związku nie pytanie, tylko propozycja. Musimy utworzyć telewizję, żeby Polaków najpierw nauczyć godności osobistej. No i w związku z tym nie może być telewizja podobna do radia, gdzie nasładzają się faceci i wszyscy mają takie same zdanie, tylko ostro po prostu i myśleć też o kulturze, a nie tylko politykowaniu, ponieważ kultura dochodzi głębiej. Teraz obserwuję to, co się dzieje ostatnio w klubie Ronin. Zaprosiliśmy parę razy kilku poetów i od razu poziom adrenaliny i patriotyzmu się podniósł, a póki przychodzili sami publicyści i politycy, to była ględźba. Więc nawołuję do utworzenia telewizji o wielkiej skali, od publicystyki, polityki do kultury, bo mówimy po polsku nie przez jakichś tam żurnalistów, tylko dzięki poetom mówimy po polsku.
Witam serdecznie. Moje nazwisko Bartosz Kaczmarek. Ja mam takie pytanie do Państwa. Pan profesor Nowak pięknie na początku powiedział, żeby budzić polskość.
Ksiądz Isakowicz-Zaleski wspominał na początku kryzysu ukraińskiego, no może nie na początku, że jest część Polaków na Ukrainie, którzy potrzebują naszej pomocy. Naszej jako Polaków, i został okrzyknięty ruskim agentem. I ja mam takie pytanie, czy to wynika z tego, że to może nie ksiądz Isakowicz jest ruskim agentem, czy może po prostu wynika z tego, że polska myśl nie tylko polityczna, ale też wiedza oparta jest na właśnie micie giedraityckim, zamiast na chociażby dziełach Morgenthaua czy Bocheńskiego. I drugie pytanie do Państwa. Czy nie uważacie Państwo, że Rosja, tracąc Syberię, bo traci Syberię, nie chce sobie powetować straty w Europie, w naszej części Europy? Francja w ciągu, różne szacunki są, 50 lat, no nie będzie Francją, tak? Cywilizacja białego człowieka w zachodniej Europie zanika, wymiera, brutalnie mówiąc. Natomiast tutaj jeszcze Kościół mamy dosyć sprawny, dosyć silny i czy właśnie nie jest taka szansa też dla nas jako Polaków na to, żeby tutaj zachować tą resztkę cywilizacji europejskiej? Dziękuję bardzo.
Ja może tak odnośnie tych ruskich agentów, ja też się miałem zaszczyt znaleźć w tym gronie ruskich agentów, też zostałem okrzyknięty. Nie poczuwam się. W każdym bądź razie kwestia jest taka, że to jest taka sama potwarz i taka sama przywara, jak, prawda, tam środowiska lewackie, lewicowe wyzywają nas od faszystów, no to podobnie wyzywa się od ruskich agentów. Tylko problem jest taki, że tych, których się wyzywa od ruskich agentów, chociażby księdza Isakowicza-Zaleskiego, to najczęściej ci ludzie nic nie mają wspólnego z ruskimi agentami. To jest po prostu coś, taka przywara, która ma odstraszyć porządnych ludzi od tych polskich patriotów. Ja bym tutaj naprawdę był bardzo ostrożny <clears throat> z sformułowaniem, prawda, tego typu oskarżeń, że ktoś jest na czyichś usługach, czy jest ruskim agentem. Bo oczywiście w Polsce agentura działa, zarówno ruska agentura, jak i amerykańska agentura, i to sobie trzeba jasno powiedzieć. Tyle, że ta agentura nie jest głupia i ta agentura najczęściej się nie ujawnia, przynajmniej tak jest moje zdanie.
Ja może tutaj dodam, że tak się składa, czytałem książki Isakowicza-Zaleskiego i artykuły. Myślę, że on przeżył ogromnie mocno ten dramat na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej, a skandalem jest co innego, że według ankiet ponad 60% Polaków nie wie, co się zdarzyło na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. To jest prawdziwy skandal. Ja uważam, że w ogóle powinniśmy być dużo ostrożniejsi w jakichkolwiek epitetach wobec patriotów, takich jak Isakowicz-Zaleski, wobec innych. I dodam, także w dyskusjach między politykami różnych opcji patriotycznych, politykami prawicowymi, bo ja mam dość tego czytania, że ten jest zdrajcą, inny jest zdrajcą. Owszem, na pewno wszyscy uznamy za Po prostu łajdackie zachowanie takich osób jak Michał Kamiński, Migalski czy Kluzik-Rostkowska. Ale nie przesadzajmy z tymi różnymi oskarżeniami, a padają bardzo często i ja się boję, że te rzucane epitety ogromnie przeszkodzą do takiego zbliżenia się i współdziałania przed wyborami i w rezultacie nie dojdzie do takiego współdziałania sił patriotycznych i przegramy na przykład 1%. Tak i dlatego mówię, bardzo bądźmy ostrożni w tych sprawach. Dziękuję.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę Państwa, jestem rycerką, jestem rycerzem Chrystusa Króla. I pozwolą Państwo, że przeczytam modlitwę za Ojczyznę o intronizację przez wstawiennictwo świętego Kazimierza Królewicza. Święty Kazimierzu Królewiczu, który nade wszystko ukochałeś Boga i Matkę Najświętszą, a w swoim życiu zawsze starałeś się godnie służyć Ojczyźnie i człowiekowi, racz nie opuszczać i teraz Twej Ojczyzny, ale oręduj za nią nieustannie przed Bożym Majestatem. Prosimy Cię o to pokornie. Wyproś nam łaskę obrania Jezusa Chrystusa Królem naszego narodu, aby mógł władać w nim bez przeszkód i abyśmy wszyscy żyli według Bożych praw. W Twoje ręce składam sprawę intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski. Jeśli nam tego nie wyprosisz, na cóż wszystkie wysiłki nasze? Modlitwy dziadów i, przepraszam, modlitwy ojców i dziadów, ofiary królów, jeśli na koniec Jezus nie zostałby władcą tego kraju, w którym jego matka od wieków przygotowuje mu tron. Tobie powierzam sprawy mojej ojczyzny i moje własne. Pragnę po wypełnieniu mojej misji na ziemi spotkać się z Tobą w niebieskim raju, skąd będę radośnie spoglądać na moją ojczyznę całkowicie poświęconą i oddaną Bogu. Amen. Dziękuję.
Amen.